Przede mną Flexi Play firmy Tiny Love. To świetna zabawka interaktywna dla dzieci już od momentu, kiedy pojawią się na świecie. Zobaczmy, co ma w środku. Zapakowana jest w bardzo wygodne foliowe opakowanie z rączką, które możemy wykorzystać, jak w danym momencie nasze dziecko się nie bawi. A w środku wielki wąż. To rodzaj rulonu, który możemy w dowolny sposób formować. E, mamy też do wyboru kilka interaktywnych zabawek, takich jak piłka, lusterko, gryzak czy metki przypięte obok e, pałąka. Jeśli nasz maluszek jest malutki i chcemy, żeby bezpiecznie leżał, nie przekręcając się, na przykład na środku dywanu, kładziemy dziecko we wnętrzu takiego pałąka i do rączki możemy mu dać jedną z zabawek. Jeżeli nasz maluszek rośnie i zaczyna raczkować, zaczyna podnosić główkę, wtedy formujemy pałąk w ten sposób. Kładziemy dziecko na plecach i może on swobodnie sięgać rączkami do e, zabawek powieszonych wyżej. Zabawki dzięki wypustkom, które są w różnym miejscu pałąka, możemy zmieniać, tak aby naszemu maluchowi się nie nudziło. Jeżeli mamy dziecko siedzące, myślę, że w tej pozycji też świetnie sprawdzą się różne zabawki, gdy maluszek nauczy się chwytać je e, rączkami. Pałąk jest bardzo kolorowy. Posiada kieszonki, też z wypustkami do zaczepienia zabawek, książeczkę szeleszczącą, kolorowe wypustki, po które dziecko będzie sięgać. No i sam jest uszyty z całego barwnego materiału. Ta kolorowa zabawka jest lepszym rozwiązaniem niż mata interaktywna, dlatego że możemy bardzo kreatywnie e, przemieszczać ją w zależności od tego, co nasze dziecko interesuje i e, w jakim, na eta- jakim etapie rozwoju e, życia jest. A maluszek będzie leżał na kocyku lub dywanie e, lub ręczniczku położonym e, na dole. Polecam jako świetny prezent na baby shower e, i zabawkę dla dzieci od zera do dwunastu miesięcy.